Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. No i te przygotowania do Australian Open, pół miesiąca zmagań, dobiegło końca ostatnie cztery turnieje, ostatni zwycięzcy przed najważniejszym turniejem stycznia już zostali poznani. Nowa młodość Richarda Gasquet, fantastyczny turniej, chyba najlepszy w karierze Kwona, u pań kapitalna forma Belindy Bencic oraz pierwszy tytuł Lauren Davis od aż sześciu lat, także działo się naprawdę wiele. Jestem niezmiernie ciekaw, jak poradzą sobie teraz czy zwycięzcy, czy ci zawodnicy, którzy tak długo grali do, do tego momentu, bo niektórzy już pożegnali się ze zmaganiami na Australian Open. Nagrywam ten odcinek tuż po meczu Igi Świątek, także chciałbym zacząć pokrótce od komentarza w stronę i Hurkacza, i Igi Świątek, bo chociaż to temat tego tygodnia, to dla nas wszystkich to jest na pewno topowa informacja, najważniejszy temat dnia. No i chcę zacząć właśnie od meczu z Julii Niemeier. Polka grała z Niemką na U S Open, tam trzeba było aż trzech setów i dla każdego, kto to oglądał, to ten pierwszy set to była na pewno katorga, to był bardzo trudny, niewygodny mecz do oglądania, naprawdę bardzo słabo grała tam Iga i oczywiście nie chcę porównywać tych dwóch spotkań, bo, bo w tym meczu Iga grała o wiele lepiej, natomiast też Niemeier postawiła twarde warunki, grała naprawdę nieźle, zwłaszcza tym serwisem potrafiła siać spustoszenie w szeregach tych wszystkich atrybutów Igi. Nawet ten return czasami Idze nie pomagał, chociaż faktycznie kiedy, kiedy już dochodziła do drugiego podania, no to Julia Niemeier trochę wręcz nie miała szans, tam w pewnym momencie było dwadzieścia pięć procent wygranych piłek po drugim serwisie. Także jeżeli chodzi o drugi serwis, Iga Świątek grała naprawdę świetnie. Natomiast pierwsze podanie i ten repertuar, czy to wyrzucający serwis, czy to ten świetny kick serwis, czy to właśnie bardzo mocny, płaski serwis, no każdy, każdy z tych zagrań wyćwiczony do perfekcji i to na pewno przynosiło bardzo wiele punktów Niemeier. Ale w tym najważniejszym momencie, w drugim secie, kiedy było pięć cztery, Niemeier serwowała, aby wyrównać stan rywalizacji, no to Iga wygrała trzy gemy z rzędu, zagrała naprawdę świetnie, wspięła się na wyżyny swoich możliwości i naprawdę może to nie był właśnie najlepszy mecz Igi Świątek, może to nie było najlepsze jej zagranie, ale takie doświadczenie, jakie pokazała właśnie w tych najważniejszych momentach, to jest coś, co jest dla mnie odkryciem, coś jest, co jest jeszcze nową przestrzenią w karierze Igi Świątek, bo ten zeszły rok oczywiście był fenomenalny i o tym nie można zapominać, ale przez długą część tego sezonu Iga była po prostu na fali, ona po prostu nie miała konkurencji, wchodziła na, w mecz i po prostu niszczyła swoje rywalki, natomiast teraz Jest jeszcze inaczej. To jest jeszcze nowa przestrzeń, kiedy niekoniecznie sobie radzi, niekoniecznie dominuje, ale tak jak w tenisie czasami ten jeden, dwa punkty decydują o całym spotkaniu, to tak samo teraz. Tutaj pięć cztery, Niemeier może wyrównać stan rywalizacji. Kapitalnie wytrzymuje wymianę Iga Świąt-, Iga Świątek, dochodzi do breakpointa, przełamuje rywalkę. Potem znowu wychodzi na prowadzenie, wykorzystuje pierwszą piłkę meczową. Naprawdę to są takie, to jest bagaż doświadczenia z zeszłego roku. To jest coś, czego, co Iga Świątek się nauczyła. Jest teraz o wiele, wiele bardziej doświadczoną zawodniczką, zwłaszcza w tych sytuacjach meczowych, kluczowych sytuacjach. Pamiętamy w zeszłym roku Australian Open, ona naprawdę się tam męczyła, przecież z Kają Kanepi trzy godziny, parę tych trzysetówek i to nie z takimi tak wybitnymi rywalkami, naprawdę ta drabinka Idze nie wylosowała się najłatwiejsza. Nie ma łatwej drogi Iga, a tutaj już procentuje to, co, co przeżyła Iga w zeszłym roku i przez całą swoją karierę do tej pory. Bardzo ważne, bardzo ważne, że wytrzymała to, doprowadziła też wyłącznie do dwóch setów, nie pozwoliła rywalce na wygranie seta, to też jest bardzo istotne w kontekście całego turnieju i za to ogromne brawa dla Igi Świątek. Nie była to najwspanialsza, najlepsza gra, ale na pewno możemy być zadowoleni z tego, jak Iga reaguje na wydarzenia meczowe. To jest na pewno bardzo, bardzo istotne. Z kolei Hubert Hurkacz zagrał po prostu fenomenalnie na serwisie i możemy myśleć, jak Hurkacz z każdym rokiem, o ile on się poprawia, ile to jest procent, czy on w ogóle progresuje. No to jeżeli weźmiemy sam serwis pod uwagę, no to Craig Boynton robi kapitalną robotę. Była taka statystyka, w której na United Cup właśnie Hubert Hurkacz był najlepiej serwującym zawodnikiem w całych rozgrywkach. No i to też pokazuje, jak wielką jest to jego mocą. Te, trzeba to tylko przekuć, no bo serwis to też jest taka rzecz, która y, właśnie może robić różnicę w tych najważniejszych momentach i to jest bardzo, bardzo istotne. Może ten turniej, może ten rok, natomiast mecz z Pedro Martinezem to jest po prostu taki mecz, który Hurkacz musiał wygrać. Tutaj nie było za bardzo y, wiele, y, nie, nie miał specjalnie wiele do powiedzenia rywal, trzeba było po prostu ten mecz wygrać. Tak się stało. siedem sześć, sześć dwa, sześć dwa, trzy krótkie sety i gra z Lorenzo Sonego. Lorenzo Sonego, którym przecież w zeszłym roku w półfinale w Metz Hurkacz przegrał. Na ostatnie cztery spotkania z Włochem Hurkacz wygrał zaledwie jedno, także to też jest niewygodny rywal. Nie jest to łatwy mecz dla Hurkacza, ale to też będzie jego sprawdzian. Przegrywał dużo prostsze mecze, przegrywał z Ilią Iwaszką chociażby, przegrywał z Mannarino. Zobaczymy, jak poradzi sobie teraz. Mam nadzieję, że, że po prostu Sumiennie, rzetelnie będzie te konsekwentnie swoje gemy serwisowe wygrywał. Na returnie też coraz, coraz lepiej będzie to wyglądało. Trudno patrzeć przez pryzmat właśnie Pedro Martineza, ale pozytywnym sygnałem jest to, że Hurkacz nie stracił seta, wygrał tiebreaka w dwóch kolejnych setach, też nie dał się przełamać. Naprawdę, zresztą nie mierzył się nawet z ani jednym breakpointem, to też jest bardzo istotne, bardzo ważne. Miejmy nadzieję, że ta, ta świetna dyspozycja, nie tylko serwisowa, ale w ogóle Hurkacza utrzyma się przez, przez długi czas i jeszcze będziemy sobie Polaka oglądać w, w tym turnieju do drugiego tygodnia co najmniej. Tego sobie i Wam życzę. Powiedziałbym jeszcze kilka słów o Magdzie Linette, ale ona dzisiaj nie grała, także to dopiero jutro, więc za tydzień porozmawiamy sobie o tym, jak poradziła sobie Linette. Mam nadzieję, że o niej też będziemy mogli powiedzieć kilka ciepłych słów. Niestety zaledwie to troje Polaków staje na starcie rywalizacji i to jest, no niestety, no, to pokłosie też tego, że Kamil Majchrzak nie może grać i, i kiedy będzie mógł zagrać, no to tego nie wie nikt, czy Kacper Żuk, czy Daniel Michalski nie grali. No i to jest niestety, no to akurat boli to, że Kacper Żuk nie stanął, nie, nie, ten zeszły rok nie był na tyle dobry, żeby mógł stawać w kwalifikacjach, rywalizować o, o główną drabinkę do U S Open, do Australian Open, przepraszam. Daniel Michalski coraz lepiej, on grał w Challengerze w zeszłym tygodniu, też zagrał nie najgorzej, przegrał dopiero z Lloydem Harrisem, który aktualnie mierzy się z Lorenzo Musettim, wygrywa dwa do jednego w setach, więc też na pewno Daniel Michalski zebrał całkiem niezłe doświadczenie, wygrane chociażby z Travaglią, ale to już nie jest temat, temat tego podcastu, bo, bo tutaj skupiamy się zdecydowanie na A T P i W T A, na tych rozgrywkach, a tam mieliśmy aż cztery turnieje i zacznę chociażby od tego y, turnieju w Adelaide. Tam y, w zeszłym roku triumfował Thanasi Kokkinakis. W tym roku nie był w stanie pokonać Bautista Aguta w półfinale. Trzysetówka przegrana, Bautista w finale i był też faworytem w tym finale, ale to Koreańczyk Kwon, Koreańczyk, który naprawdę miał na rozkładzie fantastycznych przeciwników, bo był Carreño Busta chociażby, Miklas Ymer, Jack Draper, no i właśnie w finale Bautista Agut z wszystkimi tymi zawodnikami wygrał z Kwonem, z Ymerem w dwóch setach, reszta to trzy setówki, także dosyć, dosyć intensywny turniej i zapłacił za to wysoką cenę, bo od razu mogę powiedzieć, że odpadł w pierwszej rundzie Australian Open i to też jest coś, z czym muszą się mierzyć zawodnicy, którzy grają do końca w tym ostatnim tygodniu zmagań, ale być może to zwycięstwo jest dla niego bardziej istotne, być może e, chociażby nie nawet jeżeli chodzi o punkty rankingowe, nie jeżeli chodzi o e, pieniądze, chociaż, bo te pieniądze na Australian Open na wielkich szlemach są naprawdę spore, natomiast e, To jest drugi jego turniej w życiu. To jest naprawdę bardzo dobry tenis, który pokazał Koreańczyk i, i myślę, że też taka dawka pewności siebie. Może gdyby miał dwa trzy dni odpoczynku, to zupe- oglądalibyśmy zupełnie innego Koreańczyka. Natomiast Adelaide zagrał po prostu wspaniale, wytrzymał najważniejsze momenty, wytrzymał tą tę trzysetówkę z Jackiem Draperem, gdzie też wydawało się, że to Brytyjczyk będzie w stanie wygrać koniec końców rywalizację. Wytrzymał z Bautistą Agutem, który z Kokkinakisem pokazał więcej takiej stabilizacji, więcej takiej mocy mentalnej, może bardziej nawet niż czysto sportowej. No a tutaj Kwon potrafił z, i w półfinale, i w finale odnieść zwycięstwo i zupełnie zasłużenie podniósł triumf w Adelaide i ogromne gratulacje właśnie dla Koreańczyka. W innym turnieju A T P to Richard Gasquet, pierwszy turniej od czterech lat. W tym roku skończy trzydzieści siedem lat Francuz, szesnasty tytuł w karierze. Nazbierało się trochę przez te wiele, wiele lat rywalizacji, ale tak jak mówię, długo, długo bez triumfu. W zeszłym sezonie był finał, ale nie było zwycięstwa. Teraz z Cameronem Norrim, to też jest bardzo istotne. Trzysetówka z Cameronem Norrim, no to jest naprawdę wielki wyczyn. W półfinale akurat nie musiał rywalizować, tam, tam rywal poddał ten mecz walkowerem, natomiast świetny turniej Gasqueta. On naprawdę przeżywa drugą młodość i to już w zeszłym sezonie mogliśmy oglądać parę razy, że czy to serwisowo, czy ten backhand czasami sieje naprawdę spustoszenie i, i ogromne, ogromne brawa dla Francuza, który radzi sobie świetnie, który utrzymuje taką stabilną formę. W Australian Open w pierwszej rundzie mierzy się od razu z Ugo Humbertem. To jest trudny rywal, to jest rywal, który na pewno będzie sprawiał mu e, trudności. Czy będzie w stanie e, w tym bratobójczym pojedynku z drugim Francuzem odnieść triumf, e, to się jeszcze okaże. E, Ja osobiście bardzo kibicuję Gasquetowi, to jest, e, to jest świetny zawodnik, to jest naprawdę bardzo dobry tenisista i może to jest jego właśnie to The Last Dance, chociaż jeżeli patrzymy na to, jak sobie radzi właśnie, to, no to chociażby z Brytyjczykiem, z Cameronem Norrim, z najlepszym brytyjskim tenisistą, poradził sobie bardzo dobrze, bardzo dobrze właśnie na, na zagrywce głównie. Cameron Norrie dzisiaj akurat już swój pierwszy mecz na Australian Open rozegrał, wygrał dosyć gładko, awansował do drugiej rundy i, i to też ogromne gratulacje, bo tak jak mówiłem, to nie jest łatwe. Thanasi Kokkinakis, o którym mówiłem wcześniej, co prawda doszedł zaledwie do półfinału, ale każdy z tych pojedynków to była wyrównana trzysetówka. W zeszłym roku wygrał turniej w Adelaide, to był jego pierwszy triumf w karierze w turnieju rangi A T P. Piękna historia po tych kontuzjach, po wszystkim, co przeszedł Thanasi, no ale niestety pierwsza runda z Hanfmanem, tam była porażka. Tutaj gra z Fabio Fogninim w pierwszej rundzie, zobaczymy, jak sobie poradzi.
Jack Draper dzisiaj nie wytrzymał na przykład spotkania właśnie z Rafaelem Nadalem, gdzie uległ w czterech setach i właśnie fizycznie nie był w stanie dojechać do końca i to jest też, Nadal też przeżywał swoje trudności, też wzywał fizjoterapeutę, ale koniec końców właśnie ten turniej, poprzednio rozgrywany turniej dawał się we znaki i nie był w stanie Jack Draper po prostu wytrzymać tego, tego spotkania, więc to też jest bardzo ciekawe. To są zawodnicy, którzy wysyłają fantastyczny sygnał tuż przed, ale trzeba brać poprawkę na to, że, że ten turniej też ich kosztuje. I tak samo jak Kwon już odpadł, odpadł też właśnie Jack Draper. Także jestem bardzo ciekaw, jak poradzi sobie Cameron Norrie. Richard Gasquet gra dalej, a u pań Belinda Bencic gra po prostu kapitalny turniej, wygrywa ten turniej. Wcześniej grała chociażby z Igą Świątek, też grając naprawdę niezłe spotkania. Tutaj w finale pokonuje Kasatkinę sześć zero, sześć dwa, dwadzieścia trzy wygrane piłki z dwudziestu sześciu po pierwszym serwisie. Kapitalnie funkcjonujący ten, to pierwsze podanie. Agresywna gra, naprawdę świetnie, świetnie, e, zwłaszcza na te balony, często tak kolokwialnie mówiąc, grane przez Kasatkinę, no to e, w tym finale czasami wydawało się, że jest to egzekucja Rosjanki, naprawdę e, Belinda Bencic czasami w tym przypomina Igę Świątek, bo też gra ofensywnie, też e, ryzykuje, no i właśnie Kasatkina czasami ma problem, jeżeli rywalka gra tak ofensywnie i to wchodzi, no to Kasatkina czasami jest bezradna, tam zdecydowanie brakuje siły, brakuje więcej tej ofensywnej werwy, no bo jednak wiemy, jak to się kończyło, chociażby właśnie z Igą Świątek w zeszłym roku. No i tutaj Belinda Bencic bardzo, bardzo łatwo i gładko. Ona akurat nie powinna odczuwać trudów poprzedniego tygodnia, no bo te mecze wygrywane dosyć, dosyć gładko, dosyć pewnie. Mam nadzieję, że też nie będziemy tutaj oglądać jakichś niemiłych niespodzianek właśnie przez, przez odczuwane przez trudy turnieju, a nie przez jakąś wybitną formę tych underdogów. Kasatkina również jeszcze ma przed sobą mecz pierwszej rundy. A w Hobart tam grała Lauren Davis w finale z Cocciaretto. Wcześniej jeszcze w tym samym turnieju Sofia Kenin też grała naprawdę dwa dobre mecze, zagrała takie spotkania, które no, myślę, że Kenin w ogóle się przydadzą dobre mecze. To jest zawodniczka, która potrzebuje trochę więcej, trochę więcej jakiejś pozytywnej energii, bo widać, jakby cały czas tenis ją trochę bardziej przytłaczał niż, niż radował. To trochę boli. No jest to mistrzyni wielkoszlemowa, jakby nie patrzeć. Zobaczymy, jak sobie poradzi tutaj. Natomiast, natomiast mówię o Kenin, bo Kenin przegrała właśnie z Włoszką Cocciaretto, która grała w finale. W finale uległa Lauren Davis. Ta wygrała swój pierwszy turniej od dwa tysiące siedemnastego roku. Wtedy wygrała również w Australii, właśnie w Adelaide przed Australian Open. Teraz też tuż przed właśnie główną drabinką australijskiego szlema. Zobaczymy, jak poradzi sobie Lauren Davis. Mam nadzieję, że też da sobie radę, że też nie zapłaci za ten turniej wysokiej ceny. Natomiast dwudziestodziewięciolatka na pewno zapamięta tę australijską przygodę, no i te, to drugie zwycięstwo, ważne zwycięstwo w turnieju rangi W T A, chociaż ten turniej w Hobart nie był wysoko obsadzony. Tam najwyżej rozstawiona Blinkowa, dwudziesta szósta w rankingu, reszta to raczej zawodniczki między pięćdziesiątym a setnym miejscem, więc też pozbawiony turniej tych największych, największych tenisowych gwiazd. Natomiast no to tyle, jeżeli chodzi właśnie o ten tydzień. Dosyć ciekawe rozstrzygnięcia. Zobaczymy, jak właśnie te zwycięstwa i te rundy półfinałowe, finałowe przekują się właśnie na pierwszą czy drugą rundę, na ile ci zawodnicy i zawodniczki będą w stanie wytrzymać cały, cały turniej, na ile właśnie ważny jest odpoczynek przed Australian Open. Tak jak mówiłem, czy Kwon chociażby, czy Jack Draper, oni już poza turniejem. Polacy nadal w grze na razie, cała, wszyscy troje grają. Magda Linette jeszcze swoją pierwszą rundę ma przed sobą i miejmy nadzieję, że również ją przejdzie. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, no to by było na tyle. Mam nadzieję, że usłyszymy się w równie świetnych nastrojach za tydzień z dwoma, a może nawet trojgiem Polaków w drugim tygodniu zmagań. Zobaczymy, jak, jak pokażą się Polacy. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, to wszystko na dzisiaj. Ja bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia lajka, komentarza, podzielenia się tym, gdzie myślicie wyląduje Iga Świątek, gdzie Hubert Hurkacz w zeszłym roku półfinał Świątek, jak będzie w tym roku, czy Hubert Hurkacz w końcu przebije tę niemoc na szlemach i, i, i pokaże jakiś dobry występ. Natomiast jeżeli chodzi o to, to wszystko na dzisiaj i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!